Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o Konstytucji Wspólników, czyli układaniu relacji ze wspólnikami i wspólniczkami. Dzisiaj Wam opowiem o sytuacji, w której wszyscy wspólnicy lub część z nich umawiają się na to, że będą pracować na rzecz spółki, którą zakładają wspólnie. Bo można wnosić różnego rodzaju rzeczy: pieniądze, pracę, maszyny, know-how, kontakty i tak dalej. Ale o tym innych rzeczach będziemy opowiadać w następnych odcinkach, a dzisiaj opowiem Wam o sytuacji, w której umawiamy się na wnoszenie pracy. Bo może Wam się wydawać oczywiste, że jak zakładacie razem firmę, to będziecie pracowali solidarnie nad jej rozwojem, zwiększaniem jej wartości, budowaniem czegoś, co będzie wielkie, fantastyczne i oczywiście wartościowe. Niestety tak nie jest, bo każdy z Was, każda z Was może mieć inne pojęcie na temat tego, jak dla niego wygląda praca. Dla niektórych jest to przyjechanie do biura o dziewiątej i wyjście o siedemnastej, poświęcenie ośmiu godzin na pracowanie na rzecz firmy, a później pojechanie do domu, do dzieci, rodziny, kogoś ukochanego albo psa. Nie ma to znaczenia. Po prostu chcecie mieć miejsce pracy, spędzić w tym czasie, w cza-, w tym miejscu osiem godzin i wrócić do domu. Dla kogoś innego budowanie firmy to jest praca, która zajmuje dwa, trzy etaty w ciągu miesiąca. Pracuje się cały czas, hustle, pracowanie, robota, cały czas jest pokazywanie się, występowanie, jeżdżenie. I mamy kłopot, bo tą, tych dwóch ludzi możemy nie połączyć ze sobą. Ich tych dwóch wizji budowania firmy, pracowania na rzecz firmy możemy ze sobą nie połączyć. Dlatego warto, żebyście ustalili sobie, co rozumiecie przez pracowanie, co rozumiecie przez dostarczanie efektów, jak z tych efektów będziecie się rozliczali i czym dla was, po, dla każdego z was, każdej z was, gdy zakładacie firmę, jest praca wnoszona do firmy, jak to widzicie i na jaki poziom tej pracy się umawiacie. Na to, jak będziecie pracowali, każde z osobna i wszyscy razem, i jak będziecie budować wasz biznes. Bo każdy może mieć inną wizję tego, jak wygląda praca na rzecz firmy, a jest to ważne i to zwłaszcza właśnie, wśród, dla, żeby ustalić to wśród wspólników i wspólniczek pracujących. Więc ustalcie, jak będziecie pracować i jak będziecie się z tej pracy wzajemnie rozliczać. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia. Ułóżcie sobie relacje ze wspólnikami i wspólniczkami. konstytucja wspólników kropka p l.